Dariusz Wanat, witaj.
Dzień dobry. Nie, nie słyszę nic.
Po pierwsze gratuluję.
Dziękujemy.
No i pierwsza wygrana w tym sezonie. Jakbyś mógł podsumować w skrócie mecz?
E, na pewno nie było łatwo. No. Strzeliliśmy tam jakieś bramki, prowadziliśmy trzy zero i potem na własne życzenie tracimy gola. I potem zaczyna się nerwówka, no. Niepotrzebne, niepotrzebnie głupie błędy i sobie możemy zawalić mecz. Na szczęście dobrze się ułożyło i wygraliśmy.
Oczywiście podkreślmy jeszcze, że ty dzisiaj jesteś zdobywcą jednej z trzech bramek. Gratuluję.
Dziękuję, udało się. E, Jakub Szaur fajnie mnie znalazł do pustej bramki i tylko wystarczyło wykończyć.
Jeśli chodzi o grę w przewagach, to chyba jeszcze jest jakiś wasz problem.
No jest to początek sezonu, jeszcze to nie wygląda tak jak powinno, ale miejmy nadzieję, że z każdym kolejnym meczem będzie to lepiej wyglądało.
Następny mecz dopiero za dziesięć dni, to jest dość długa przerwa.
To jest długa przerwa, akurat dla nas to dobrze, trochę potrenujemy ciężej jeszcze, żeby lepiej się przygotować i miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Dziękuję.